Cześć kochani, witam was w pierwszym odcinku sezon drugi Minecrafta. E, I dzisiaj stwarzamy sobie nowy świat. Będziemy, tutaj jak widzicie już są światy dwa, ponieważ no były próby do nagrywania tego odcinka, ale coś tam mi nie wyszło i zaczynam od nowa. E, dlatego dzisiaj stwarzamy sobie nowy świat, który już wiem jak nazwiemy, bo tam były Minecraft dwa, no. Nazwiemy go Minecraft Sezon dwa. E, może teraz nam wyjdzie. Oczywiście przetrwanie, bo jeszcze jest hardcore. Ja pomyślałam sobie niedawno, że chciałabym tego hardcora nazwać, bo tutaj w hardcorze jest y, taki sam jak tryb przetrwania, tylko zablokowany na najwyższym poziomie trudności i tylko jedno życie. No, więc zobaczymy. Chciałabym to zagrać i nagram w najbliższym oczywiście czasie. E, tutaj to sobie włączę. No i stwórz nowy świat. Trochę sobie teraz poczekamy, ale muszę wam teraz coś ważniejsze, najważniejszego powiedzieć, czyli mianowicie to, że w ostatnich dwóch światach w pierwszym urodziłam się, znaczy zrespawniłam się em, przy tej takiej piramidzie, coś w tym stylu, takiej tej, na tym jaskini, na jaskini, co ja myślałam? Cały czas myślałam o jakiejś jaskini, nie, na pustyni. A w drugim świecie się zrespawniłam przy samiutkiej wiosce. I jeszcze wam nie, tego nie było widać, ale miałam też trzeci świat, który przed chwilą usunęłam, bo yy, tam się zrespiłam yy, przy, w takim wielkim lesie, yy, takim jasno ciemnym drewno. Wiem, że teraz tego nie miało, to nie miało w ogóle sensu, ale dobra. I tam były pieski w ogóle i były jagódki, ale nie było zbyt. Zobaczymy, co dzisiaj się nam uda zrobić oczywiście, bo już minęły dwie minuty, a jeszcze nadal nas łączy do świata. Bardzo dużo. O, teraz będą lagi wielkie, więc chwilę sobie tutaj poczekamy. O, widzicie, lagi normalnie, trzeba chwilę tutaj poczekać. Pokażę w tym czasie, nie to klikam. Mam takiego skina. On się, go tam, on był gdzieś tam na wejściu, sobie go wzięłam. Tak wygląda. Nawet ładny. Dobra. A lagi są jeszcze oczywiście, bo to będą przez chwilę. E, oczywiście statystyki, no dwadzieścia osiem sekund na tym świecie. Dobra, nieważne. Zobaczymy to e, niedługo, jak się trochę zmieni tutaj. Co? O, ładny świat nam się zrespił. Taki, taki normalny, taki brzozowy i zwykłe drewno. Znowu będę miała domek z... Do, znowu będę musiała biegnąć do ciemnego, żeby... O, jak są od razu, więc zabijemy sobie. A, te lagi to najgorsze są, ale za chwilę to się powinno uspokoić. No, właśnie teraz widzicie wszystko takiej dziwnej jakości.
Aha. E, czyli ja jestem na game modzie? Poczekajcie chwilę, muszę coś zobaczyć. E, survival. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Tak, jestem teraz na survivalu, ale przed chwilą widzieliście, że drewno z... jakoś szybko zbiłam. Chyba to przez to, że włączyłam sobie tam te... Nie wiem, w sumie. No nie, muszę trzeci raz teraz zbić to drewno. Dobra. Mamy. Zbieramy na teraz brzozowe. Nie wiem w sumie dlaczego, bo tamto jakoś... Jakoś brzozowe lubię, ale tylko na podłogę do domku. Dobra. Gdzie jest ta druga owca? Bo jak widać już lagi przeszły sobie. No w dziewięćdziesięciu procentach. A teraz idziemy szukać tej drugiej owcy, no bo ona tu gdzieś była. W sumie druga nam nie da, nic nie zrobi, bo musimy jeszcze mieć trzecią. O, jest czarna. Ale czarnej nie chcę. O, lagi są jeszcze troszkę. Dobra, świnka, tutaj nam jesteś... O, i druga świnka. Świnki... O, no i trzecia świnka. Świnki nie są potrzebne, tylko owce. Dobra, co tutaj mamy? Po takim mamy jakiś inny biom i to jest taki kamienny. O, jest owca i jest trzecia, dobra. O, nawet czwarta, więc spoko. Tak, ty. No nie. <laughs> To bieganie za tą owcą, dobra, ty. Okej. Mamy trzy... Nie, ciebie już nie będę zabijać. Mamy trzy wełny i zbiorę sobie jeszcze tutaj naszą trzcinę, której będę miała oczywiście najwięcej jak w tamtej sezonie. No ale nic na to nie poradzę. To jest tak jest niestety. Dobra, idziemy sobie przed siebie. W tym sezonie stwierdziłam, że będę szła dalej i dalej budowała domek, ponieważ e, ostatnio chyba prawie że koło spawna e, się pobudowaliśmy i teraz nie, chcia, nie chcę tak zrobić, dlatego idziemy. Jak przyjdzie noc, to w sumie zróbmy sobie od razu łóżko i wszystko sobie zróbmy. Y, crafting. Tak, mamy tutaj i łóżeczko.
E, daj mi to. Pyk. Dobra. Mamy białe łóżko. Jakby tu jakieś kwiatki były, to bym sobie pokolorowała, bo nie lubię białego. Tam są jakieś czerwone, ale trochę daleko. Teraz tak. Zróbmy sobie od razu jeszcze kilo. Mhm. Zro- ale sobie zrobiłam. Dobra. Nieważne. E, dobra, tak zróbmy. Tutaj proszę bardzo. I dwa patyczki. Daj to. Dobra. Teraz zbijamy nasz crafting, bo nie zostawimy go tu oczywiście. O, proszę bardzo, bierze, bierzemy go. Prawie wpadła. E, i idziemy. No, może pójdziemy tu w sumie. Chciałabym niebieskie łóżko. Czy tu jest? Tam jest owca. Nie, nie chcę już. E, wskocz tu. No. Nie, oczywiście tu nie będzie pewnie niebieskich kwiatów, a ja się uprę i będę szukać ich. E, o, tu jest jakaś... No oczywiście standard. Na tamtym świecie też tak się było, że była lawa i palił się, palił się cały las. Tutaj się pali łąka. No. Teraz będzie... Będę ja... Mhm, na pewno. Będę ja teraz skakać do jednego... Dobra. Do jednej dziurki wody, ale yy, wpadłam, na szczęście. O, ile krówek. Tu fajnie jest taka ta... O, taka dziura jakby. Dziura. No. Teraz to powiedziałam, jakbym w życiu dziury nie widziała, ale nieważne to jest. Musimy znaleźć szybko dom, bo ponieważ gramy już tutaj no, pięć minut, czyli za pięć około... Nie, już coś sprawdzić raz. E, tak, za około cztery minuty zapadnie noc, ponieważ to odkryłam, że co dziesięć minut jest noc. Co dziesięć minut na... Dobra, nieważne, nie... Dobra, o! Może takie łóżko. Dawaj to. Jaki to będzie kolor? Bez to jest. Jaki to kolor? Karmazynowy? To może być ładny. Daj to mi tu. O, nawet ładne. Dobra. Jestem zadowolona. O, są dynie. To też bardzo fajnie. O, już jestem głodna. I wiem, że nie powinno się jeść takiego, takiego mięsa, ale, hmm, ale niestety nie mam niczego innego. Dajcie mi to. O, to, to. No i oczywiście moi, e, moje... Mm, nie, to oddaj. To, że muszę mieć wszystko poukładane. Znaczy poukładane, no w sensie tak uporządkowane. Dobra, tu mam jeszcze dynię jakąś. Zabieram od razu je, żeby ich tu już nie szukać potem. Zrobimy sobie farmę i będzie spoko. Jakieś placki dyniowe zrobimy sobie potem, ano.
O, jeszcze pomarańczowe są tutaj kwiatki, a oczywiście niebieskich nie ma. Jak znajdziemy niebieskie, to sobie przefarbuję na niebiesko. Łóżko. Dobra. Chciałabym się też w tym sezonie wybrać do jakichś takich podwodnych, nie wiem, tam statków, jakiejś twierdzy czy czegoś w tym typie. E, ale zobaczymy, jak to będzie. I tak, biegniemy dalej. Oczywiście w tym odcinku nic nie zrobiliśmy, cały czas widzimy jakieś tylko drzewa, które nie mają pół drewna. E, dobra, i biegniemy dalej. Wow, tu jest jakaś góra w ogóle. A ile my zrobiliśmy? E, już cztery biomy odkryliśmy, no to nieźle. Zaraz będzie oczywiście pewnie piąty, ale lak. Będzie pewnie piąty. O, i konie są jakieś szare. Dobra. Ładne. Idziemy do nich. W ogóle chyba teraz... Dobra. E, teraz... A nie, teraz już to chyba zmienili. Ej. Konie. Ko- koniu. No. Dobra. Zrobiliśmy postęp. E, tak. E, mm, ogólnie chodziło mi o to, o, tak wygląda nasz koń. Z tego nie mogę zabrać ze sobą. Poczekajcie, jak się siada z konia. Chyba tak? Tak. Dobrze. E, to jest mój koń. Nie wygląda jakoś ładnie, ale nieważne. Chciałam wam powiedzieć to, że w tamtej wersji, bo ja teraz jestem ogólnie gram na wersji jeden kropka szesnaście kropka pięć chyba, a ostatnia wersja, na której graliśmy, to była jeden kropka szesnaście kropka cztery. I teraz gram na najnowszej wersji i w tamtej we-, o, w tamtej <laughs> śnieg, w tamtej wersji nie p-, można było wsiadać na konie. Trzeba było od razu im dać siodło. W sumie to zaczęłam to nagrywać, bo już zaczęłam ogólnie nagrywać ten drugi sezon, ale coś mi się... Dobra, ja tu zostaję. E, po, ponie-, dokończę tego wam, ponieważ nagrałam już drugi sezon, dwa odcinki, ale niestety coś stało mi się z Minecraftem i musiałam go jeszcze raz instalować w ogóle z innej strony, więc teraz mam mm, innego Minecrafta z innym, w innej w ogóle strony i teraz od nowa zaczynam tą serię, więc no, na tamtej wersji nie można było w ogóle siadać na konie. A ja tu zostaję, ponieważ tam jest żelazo i widzę się z wami już niedługo w następnym odcinku, jak, jak się trochę ogarnę, to nagram. No więc widzimy się niedługo i dzięki za oglądanie. Pa!